Cześć, witam wszystkich. Moi drodzy, dzisiaj tematem będzie moneta jednozłotowa z tysiąc dziewięćset dwudziestego czwartego roku z mennicy paryskiej. Zaczniemy od opisu tej monety. A więc, moi drodzy, moneta waży pięć gram, średnica jest to dwadzieścia trzy milimetry. Moneta jest wykonana z srebra próby siedemset pięćdziesiąt, rand obrzeże bok ząbkowany, jak to woli, można także mówić karbowany. Stempel zwykły, moneta obiegowa. Monetę zaprojektował pan Tadeusz Bajer, ale projekt orła zapożyczył od pana Edmunda Bartłomiejczyka. Nakład monety z mennicy Hotel des Monnaies w Paryżu. Moi drodzy, jest to szesnaście milionów siedemdziesiąt trzy tysiące trzysta trzydzieści dziewięć sztuk. Moneta ma, z takich ciekawostek, moneta ma dwie daty wprowadzenia do obiegu. Jedna data, moi kochani, jest to trzydziestego pierwszego maja tysiąc dziewięćset dwudziestego czwartego roku. Następna data jest to dziewiętnastego stycznia tysiąc dziewięćset dwudziestego piątego roku, a jeszcze jedna data jest pierwszego lipca tysiąc dziewięćset dwudziestego czwartego roku. Więc tak naprawdę <laughs> dokładnie nie wiadomo, kiedy ta moneta została wypuszczona do obiegu. Opiszmy sobie tak na szybciutko. W centralnym punkcie, moi drodzy, umieszczono ówczesne godło drugiej Rzeczpospolitej Polskiej, orła w koronie. Poniżej rok mamy emisyjny. W legendzie mamy Rzeczpospolita Polska oraz znaki mennicy paryskiej. Mamy tu pochodnie i róg. Na rewersie, jak widzimy, znajduje się postać kobiety, dziewczyny. Ja bym tu raczej obstawiał dziewczyny, nie kobiety.
gdyż na tym, na tym obrazku, na tym, na tej monecie wygląda dość młodo, więc powiedzmy, że jest to młoda dziewczyna w warkoczach z chustą na głowie. W tle mamy tutaj cztery kłosy zboża, cyfrę jeden oraz słowo złoty oznaczający nominał. Moi kochani, moneta niegdyś naprawdę nie powala-, oj, przepraszam, nie powalała ceną. Yy, można było spokojnie tą monetę kupować za nieduże pieniądze. Aczkolwiek, no, dla kogo nieduże pieniądze to było trzysta, między trzysta a pięćset złotych, tak? No, aktualnie moneta jest dużo droższa, trochę lat już minęło, więc moi drodzy, przejdziemy sobie na Allegro i mamy, moi kochani, ustawione od najwyższej i jak widzicie jest tutaj jeden złoty tysiąc dziewięćset dwadzieścia cztery, jedyny, jedyna złotówka z takim rocznikiem. No i zerknijmy. tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt złotych. Widzę, że tu jest M S, tak, M S sześćdziesiąt jeden. Jest to licytacja, nikt nie licytuje. tysiąc czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć. To jest licytacja, która się kończy za dwa dni z M S-em sześćdziesiąt trzy. tysiąc dwieście osiemdziesiąt sześć. Wiecie co, może ja kliknę na kup teraz. Kup teraz najlepiej. Ok. Bo chcę, z-, wiadomo, licytacje troszeczkę inaczej się rządzą, więc zerknijmy, jak to wygląda, moi kochani, cenowo. tysiąc złotych, dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. Yy, tutaj mamy A U pięćdziesiąt i jest to tysiąc złotych. Mm, jak widzicie, nawet stan trzeci potrafi coś kosztować, ale to jak widać, moi kochani, tutaj mamy taki stan trzeci. Mm, sprzedawca oczywiście nie opisuje, ale pewnie w opisie y, będzie. No stan trzeci trzysta osiemdziesiąt pięć złotych. Także na kup teraz nie ma tego za wiele. No i z licytacją, poczekajcie, skasuję tą kup teraz. Dobra, i od najwyższej jest. Zobaczmy, ile stron jest z tą monetą. Tylko jedna i w sumie nie za dużo pozycji. Tutaj dziesięć os-, osób licytuje. Też taki stan. Oj, to już będzie nawet minus trzy, cztery.
No tutaj kup teraz, tak, za sto dziewięćdziesiąt praktycznie moneta już w bardzo słabym stanie. Tu już totalny wycieruch. Ledwo co widać. Czekajcie, mi się te strony. To jest to, że mm, no tak jak widzicie, no moneta w przyzwoitym, powiedzmy w stanie dwa, no to już trzeba, moi kochani, liczyć przynajmniej te cztery stówki. No już stany wyższe dwa plus, no to już jest taki wydatek, no można powiedzieć, no A U pięćdziesiąt nie jest y, monetą, y, w, widzicie, zamotałem się. A U pięćdziesiąt, no to jest takie minus właśnie y, dwa. No ale jak widać M S sześćdziesiąt trzy, dwa dni, tysiąc dwieście osiemdziesiąt sześć złotych, także na pewno grubo pójdzie. Poczekajcie, ja sobie teraz włączę archiwum Allegro. I tu mam sprzedane monety ze żniwiarką. O, i mamy jedenaście tysięcy sześćset M S sześćdziesiąt cztery. Wcale się nie dziwię, że za tyle poszło, o ile została sprzedana. Luknijmy, czy było... Nie, nie było ofert kupna. I to było w tym roku, w styczniu. Nie wiadomo, dlaczego nie ma zdjęcia. Hm. No ale dobra. Próby oczywiście nie bierzemy pod uwagę. No zobaczcie, M S sześćdziesiąt cztery osiem tysięcy czterdzieści jeden złotych pięćdziesiąt groszy. M S następny sześć tysięcy. Tu też widzicie daty, kiedy zakończyły się aukcje. Także te ceny są jak najbardziej, yy, można powiedzieć, aktualne. Było to do lat dwa temu. No także w slabach ta moneta naprawdę potrafi, jak widzicie, dość sporo pieniędzy kosztować. Yy, popatrzmy, M S sześćdziesiąt dwa. Dużo monet po prostu ogradowanych. A tu mamy luzem menniczy. Też dwa lata temu sprzedany. tysiąc pięćset siedemdziesiąt pięć złotych. Także moi drodzy, w stanie pierwszym ta moneta, e, naprawdę jest to minimum, minimum, e, tysiąc trzysta złotych do mm, naprawdę dużych pieniędzy. Tu już się takiej ceny końcowej nie da określić, ale minimum to jest tysiąc trzysta złotych za menniczą sztukę. Także myślę, że to uwiarygadnia to, co mówię, gdyż były to licytacje, tak?
Ale przejdźmy, moi kochani, do serwisu OneBid. Jak wiemy, na OneBicie dużo się dzieje. Najwięksi sprzedawcy tam są po prostu. No i moi kochani, jak widzicie, teraz wyświetla Wam się jedna z aukcji, która się odbyła. jeden złoty tysiąc dziewięćset dwadzieścia cztery Paryż, popiersie kobiety z kłosami i za tymi kropkami jest pewnie Parchimowicz napisane. Stan jeden, cena wywoławcza, moi kochani, była tysiąc sześćset złotych, a moneta sprzedała się za cztery tysiące sześćset. Moneta nieogradowana potrafi naprawdę tyle kosztować. Następnie mamy monetę już w gradingu. Jak widzicie, moi kochani, jest to moneta ogradowana przez N G C z max, z max notą M S sześćdziesiąt pięć. Naprawdę przepiękny egzemplarz. <clears throat> No i cena wywoławcza, moi kochani, była pięć tysięcy złotych. Moneta jednozłotowa z tysiąc dziewięćset dwudziestego czwartego roku została sprzedana za dwadzieścia sześć tysięcy czterysta pięćdziesiąt złotych. To już jest naprawdę sporo, naprawdę sporo, sporo pieniędzy za monetkę w gradingu z tak wysoką notą. Także, moi drodzy, ta moneta jest naprawdę dużo pieniędzy warta, jeśli jest w stanie pierwszym. I przestrzegam wszystkie osoby, które pierwszy raz wchodzą do, do mnie na kanał, monet nie czyścimy żadnym, pre, znaczy żadną szczotką, żadną szmatą. Są do tego odpowiednie płyny, czy też sposoby domowe typu y, ciepła woda, sól i aluminium, y, folia aluminiowa, gdzie kładziemy monetę i po chwili, y, jeśli ta patyna Ci się nie podoba, bo nie zawsze ten brud, który się y, uzbiera na monecie, jest patyną, ale zazwyczaj ten brązowy, żółty kolor jest to patyna. Także moi kochani, przestrzegam przed czyszczeniem monet. Lepiej sobie y, poszukać w internetach, jak to zrobić. U mnie też jest film. Są do tego płyny, gdzie nie trzeba używać y, żadnych właśnie szczotek. Zanurzamy monetę dosłownie na minutkę, maksymalnie wyciągamy monetę i moneta jest czysta. Ale przestrzegam przed tym mm, osoby, które nie mają pojęcia o tym, żeby tego nie robiły, właśnie używając jakichś tam szczotek czy kwasów nawet. Dobra, moi kochani, to będzie na tyle. Czego nie powiedziałem, oczywiście przeczytacie sobie pod yy, filmem, jest opis, także kliknijcie, Przeczytajcie. Czego nie powiedziałem, to tam sobie doczytacie. Także jest to na tyle. Zapraszam osoby, które oglądają moje filmy, a jeszcze nie subskrybują, do subskrypcji. A moim aktualnym subskrybentom dziękuję za suby, za komentarze oraz łapki pod filmami oraz za to, że wspieracie mój kanał. Także jest to na tyle. Dziękuję. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć.